Moi drodzy, piękne miejsce w Australii, teren, który należy do farmy krokodyli. Tutaj nie ma się czego obawiać, krokodyla nie spotkamy. Dwa razy w ciągu 24 godzin to miejsce zalewane jest słoną wodą podczas przypływów. Tutaj są takie kanały za mną, które często wylewają i ta woda po prostu zalewa całą tą powierzchnię. Wierzcie mi, że ta powierzchnia jest potężna. Korzystając z pięknych widoków i fajnego terenu, pokazałem sztuczkę, jak zdobyć wodę z drzewa za pomocą worka na śmieci i sznurka. Teraz pokażę Wam, jak zagotować wodę. Często zdobywamy wodę w różnych miejscach niewiadomego pochodzenia. Warto taką wodę przygotować. Pamiętajcie, jest takie przysłowie more bubbles, less troubles. Gotujemy wodę 1 minutę. Taka woda jest gotowa do picia. Właściwie zaraz po wystudzeniu. Dowiecie się, czego używam do noszenia ze sobą wody, czego używam do gotowania wody, którą znajdę, i dowiecie się, jak to robię w sposób po prostu bardzo szybki. Nauczę Was pewnego patentu. Natomiast ogień rozpalimy zapalniczką. Dlaczego? Bo poświęcę jeden odcinek temu, jak, w jaki sposób na kilka różnych technik można rozpalić ogień, nie mając żadnej zapalniczki. Dziś natomiast zrobimy to zapalniczką. Teren jest taki, jak widzicie. Podchodzi tutaj woda. Mimo że pod nogami chrupie chrust, niełatwo będzie rozpalić chrust, który znajdziemy w tym miejscu, co sugeruje po prostu stare drzewa. Pamiętajcie, musimy zbierać małe, większe, duże i największe. Zaraz pokażę Wam, o co chodzi. To drzewo akurat, powiem Wam szczerze, jest idealne. Więc myślę, że nie będę musiał daleko szukać. No jest naprawdę suche. Szybko się udało. Drewna na ognisko z tego drzewa wystarczy. Z najgrubszych gałęzi, jakie mamy, budujemy platformę, na której będziemy mogli postawić naszą butelkę z wodą stabilnie, a poza tym platforma da po prostu większą wentylację pod ogniem. Ognisko dużo szybciej się rozpali, dużo szybciej zacznie wytwarzać dużą temperaturę, która pozwoli nam zagotować wodę. I teraz resztę tych patyków po prostu musimy posegregować na kubki mniej więcej trzema rozmiarami. Ten już jest grubszy, więc idzie sobie na bok na inną kubkę. Myślę, że zaraz zrozumiecie, po co to wszystko. Chodzi po prostu o to, żeby w dobry sposób obłożyć butelkę drewnem, które szybko się zapali wokół całej naszej butelki, co pozwoli nam na szybkie zagotowanie wody.
Do rozpalenia ogniska potrzebna nam będzie jakaś dobra rozpałka do tego chrustu. Jest tutaj mnóstwo suchej trawy, co sugeruje zebrać ją po prostu z tych miejsc, które są najwyżej, bo przypływ nie zawsze ma 4 metry, tylko czasem podczas przypływu i pełni księżyca. Także ta trawa, która rośnie wyżej, jest częściej sucha. To jest dokładnie to, o czym mówię. Moi drodzy, pamiętajcie, wkładając ręce w takie krzaki w Australii, zawsze trzeba najpierw spojrzeć, gdzie te ręce wkładamy, bo to nie jest polskie Mielno czy Bieszczady. Tutaj wszędzie mieszkają zwierzęta. Ostatnio spotkaliśmy węża, który miał 40 cm długości, był cieniutki jak mój palec wskazujący. Okazało się, że był to brown snake, którego ukąszenie zakończyłoby mój żywot w ciągu 30 minut. Także tutaj mimo wszystko trzeba uważać. Teraz pokażę Wam, jaki sprzęt noszę ze sobą ja do robienia herbaty, gotowania wody nie wiadomo jakiego pochodzenia. Po prostu Pathfinder, nic innego. Mała torba, pokażę Wam pierwszą kieszonkę. Natomiast tak jak mówiłem, o tym będzie w następnym odcinku. Dziś rozpalimy ogień zapalniczką. Co często noszę ze sobą, moi drodzy, to krzesiwo, które tam mam, knot, który wcześniej był zamoczony w wosku. Bardzo dobrze i bardzo długo się pali. I w środku to okrągłe, które tam widać, zwykłe magnezjum. Natomiast tutaj mam ze sobą szkło powiększające, lupę, bo tym też można rozpalić ogień. Natomiast o tych rzeczach w innym odcinku, skupmy się na butelce. Pathfinder, moi drodzy, pięknie zapakowany w torbie, którą można przypiąć do plecaka. Zobaczmy, co ma w środku. Pokrywka, butelka, w której zawsze noszę litr wody z plastikową zakrętką, bardzo szczelna, nic nie kapie. Do tego kubeczek. Wszystko z naprawdę dobrej jakości stali. Tak jak mówiłem, Pathfinder mieści się do środka. Ciekawostką jest jeszcze jedna rzecz, którą mam tutaj ze sobą. Mając ze sobą specjalne tabletki, wkładamy jedną pod spód i wodę możemy zagotować na szybko w kubku. Kubek ma rączki. Jest to po prostu kapitalna sprawa dla mnie. Do gotowania czegoś ma też pokrywkę. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie składa się szybciutko do kupy. Gotowe. Tego używam do gotowania wody i noszenia wody ze sobą. Pokażę Wam, jak gotuję wodę, ponieważ jest to stal, w której można gotować wodę bezpośrednio na ogniu. Oczywiście ściągając ten kapsel plastikowy.
Platforma, którą zbudowałem wcześniej. Co teraz trzeba zrobić? Trzeba ją po prostu obłożyć chrustem wokół w taki sposób, żeby dostawało się jak najwięcej powietrza, więc robimy to na tak zwaną przekładkę. Jeden rząd idzie w tą stronę, drugi rząd idzie w tą stronę. Był przód, tył, teraz strona lewa, prawa. I tak do samej góry. Pamiętajcie jedną rzecz, kapsel ściągamy, ponieważ jest plastikowy. Sami spójrzcie, prosta konstrukcja, nasza podpałka z dwóch stron. Tak jak mówiłem, dziś odpalamy zapalniczką, natomiast w następnym odcinku pokażę Wam kilka różnych sposobów na rozpalenie ognia. Słuchajcie, jest to proste ognisko, bardzo małe, które naprawdę bardzo szybko pozwoli nam zagotować ten litr wody tutaj. Woda się gotuje, natomiast ja pokażę Wam małą sztuczkę, jak teraz wyciągnąć tą butelkę z tego ognia, kiedy zobaczymy naszą zagotowaną wodę. Potrzebny nam będzie kawałek sznurka i zwykły kawałek małego patyczka. Bardzo prosta konstrukcja, tak ma wyglądać. Zobaczcie, jakie ma zastosowanie. Małe ognisko, które daje naprawdę dużo żaru. Już widać małe bąbelki w środku. Woda zaraz będzie zagotowana. Pokażę Wam, jak ją wyciągnąć z ognia. Tak jak widać, woda bulgocze, zagotowana w około 7 minut. Garnuszek czeka. Teraz Wam pokażę patent, jak wyciągnąć tą gorącą butelkę z ogniska. Tak jak mówiłem, patyczek, kawałek sznurka. Spójrzcie, jak robię to ja. I w najprostszy, bezpieczny sposób transportuję butelkę obok mojego kubka. Patent nie mój, patent z Bushcraft Survival, ale naprawdę dobry, polecam. Słuchajcie, bandana, o której nieraz będę jeszcze wspominał, którą nieraz jeszcze w moich odcinkach użyjemy. Na pewno też poświęcę kilka minut na temat zastosowań tego kawałka materiału z bawełny. Jednym z nich jest choćby to, żeby złapać sobie butelkę i nalać wrzątek do kubka. Trochę wody do wypicia, reszta wody na ognisko.
Pamiętajcie, gdzie byśmy nie byli, czy to jest Australia, czy to jest Polska, Bieszczady, Włochy, czy Norwegia. Pozdrawiam chłopaków z Greenpoint. Zawsze swój mały domek zabieramy razem ze sobą. Zaraz Wam pokażę, jak szybko posprzątać po ognisku. W tym wypadku potrzebujemy jakąś małą miotłę. Zrobimy ją z dwóch gałęzi. Dwie takie kompletnie wystarczą. Zabieram ze sobą, pokażę Wam, jak ogarnąć do końca ognisko. Woda się studzi, zaraz się jej napiję. Miotełka do ręki. W taki sposób zostawiamy po sobie posprzątane miejsce. Zostawiamy dla innych miejsce na ich biwak. Sprzątajmy po sobie. Pozdrawiam. In Torn Shoes, Australia. Czekajcie na więcej odcinków. Już niebawem kilka technik rozpalania ognia, jak rozkładać fuci, czyli zadaszenie nad głową, jak wiązać supły i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, zanim skończę odcinek, powiem Wam jeszcze zalety tej butelki. Butelka jest teraz osmolona, bardzo brudna, natomiast bardzo łatwo domyć ją do takiego stanu, że widać na niej logo. Wystarczy trochę piasku, ciepła woda, myje się po prostu bardzo szybko. Kolejna sprawa, butelka jest ultra lekka, jest naprawdę lekka, więc noszenie jej na plecach nie stwarza żadnego problemu. No i można ją wsadzić prosto na żywy ogień, żeby zagotować wodę. Same plusy, zero minusów. A już w kolejnych odcinkach dowiecie się, jaki filtr używam do filtrowania wody, jakiejkolwiek wody, z któregokolwiek miejsca, byle była to woda świeża, a nie słona z oceanu. I jaką używam i polecam czołówkę, którą noszę ze sobą, sprawdza się po prostu świetnie.